Dobra, mam nadzieję, panowie, że naprawdę trollowaliście, ale muszę się odnieść do tego materiału.
Jeśli chodzi o to, co sobą reprezentuję, to wiem, żebym się liczył na mister Olympia. Gdybym po prostu przekroczył tą granicę.
Po kolei. Po pierwsze, jeżeli chodzi o genetykę, to również jest w niej odpowiedź na sterydy. Niektórzy mogą brać bardzo dużo, a odpowiedzieć bardzo, bardzo nijak. Niektórzy mogą brać bardzo mało, a odpowiedzieć bardzo, bardzo dobrze. Kolejną rzeczą jest odpowiedź na sajdy. Niektórzy po małej dawce mogą mieć ogromne sajdy, niektórzy po dużej nie poczują nic. A sylwetkowo komentować nie będę, bo to jest wielki znak zapytania i gdybanie, czy byś mógł być na Olimpii.
Arek to jest gość, który po prostu wchodzi w heavyweighta i on tam ustawia gości. Być może tak jak...
Ok, jeżeli chodzi o Olimpię, żeby wygrać kartę Pro, kategoria heavyweight to jest do stu dwóch kilogramów. A tutaj pokażę Wam mister Olympia Heavyweight tak zwanego, bo super heavyweight jest inny, czyli do dziewięćdziesięciu sześciu kilogramów.
Arek zaczyna brać towar i nie wiesz, który to Chris Bumstead.
Wiesz co, wydaje mi się, że Chris Bumstead to jest po prostu raczej szczupły gość. W sensie, że to jest dużo mniejszy rozmiar no. niż ty. Jak
Chris Bumstead. Niewiele większy.
dołożyć witaminę S, to to po prostu to jest kurde kulturystyka ciężka.
Kulturystyka ciężka to są chłopaki po metr sześćdziesiąt ważący sto dziesięć kilogramów, albo Samson Dauda, który ma metr osiemdziesiąt dwa, trzy i ma sto czterdzieści kilogramów prawie na scenie. Panowie, ja mam nadzieję naprawdę, że to jest trolling, że to jest dla wyświetleń, bo szanuję was, szanuję naturalną kulturystykę, którą chcecie reprezentować, ale szanujmy się nawzajem, bo naprawdę są poziomy i do pewnych poziomów naprawdę trzeba bardzo dużo pracować, a nie tylko wziąć witaminę S, bo nawet nie wiesz, jak na nią zareagujesz. Pozdro.